Linia gołębi Hysken van Riel. Gołębie pochodzą po oryginalnych gołębiach od Vlomansa, od Rolanda Rothe z Niemiec. Na tych tutaj gołąbkach dużo właśnie hodowców bazuje, którzy zakupywali te gołębie ode mnie, lecą czołowo. I tutaj mamy gołębia o numerze 725. Jest to samiczka z gołębi właśnie Huriccan 51, 725 numer. I tu mamy samiczkę o numerze 725, pochodzi po bracie Hurricana 51 ze strony właśnie matki i po tym słynnym właśnie gołębiu z linii właśnie Huriccan 51 od Putmana, który był najlepszym asem regionu. Także tu mamy samiczkę linia Huriccan 51. Tu mamy oko, gołąbek też bardzo ładnie zbudowany. Jest to samiczka. Tutaj jest kolejny gołąb, jest to numer gołębia 220, 24 rok, Huriccan 51. Też będzie to samiczka, także mamy tutaj ładne samiczki z Hurricana 51. Gołąbek z takim właśnie też tutaj markerkiem. Bardzo ładny ptak. Numer gołębia 220. I tutaj mamy rodowód tego gołąbka 220. Pochodzi po linii Hurricana 51 z dwóch stron. Tu mamy córkę Hurricana 51 z 13 roku. Także wnuczka, prawnuczka. Tu mamy rodowód tego gołąbka. Jest to samiczka. Huriccan 51 tu widać, że gołąbki bardzo efektowne. Gołąbki czołowo latają tu w Polsce. Czwarty wynik w Polsce w kategorii gołębi, kategoria C. Właśnie koledzy Kubicy na Hurricanach 51 tutaj. Także myślę, że bardzo ładny ptak. Tutaj mamy kolejną samiczkę Huriccan 51. Numer gołębia to jest 935. Bardzo ładna hurihanka. Markerek tutaj taki na kuperku, białe piórka. Gołąbek bardzo zbliżony do Hurricana barwą też. Taka ciemniejsza, niebieska. Bardzo ładna samiczka na ładnym oku. Huriccan 51. Przepiękny ptak. Numer gołębia to jest 935.
I gołąb 935 pochodzi tutaj po dynastii Hurricana 51, to jest linia Hurrican 51. Tu mamy brata Hurricana 51 z czwartego roku, także tutaj mamy też właśnie Hurrican 51, Ezel i tu mamy Rotę i też Vlomansa, także też samiczka, myślę, że bardzo ładna, poukładana, pięknie zbudowana, ładne oko Hurrican 51. Tutaj mamy kolejnego gołębia, jest to samczyk, 25 rok o numerze 64, na szklanym oku samczyk Hurrican 51. Ładny samczyk, numer 64, szklane oko Hurrican 51. Tu mamy rodowód tego gołąbka. Gołąbek pochodzi, tu mamy syna Hurricana 51 z 11 roku, a tutaj mamy córkę Hurricana 51, jest to imbred po Hurricanie 51 i z dołu mamy też linię Hurrican 51 od Rote, linia gołębi Vlomans Hurrican 51. Tutaj mamy samczyka, myślę, że bardzo, bardzo ładny samczyk Hurrican 51. Tutaj kolejnym gołębiem jest to numer gołębia 547, 24 rok samczyka. Na szklanym oku samczyk 547, 24 roku, też taki mocno wyrywny. 547. I tutaj mamy rodowód gołębia 547, pochodzi po linii Hurrican 51 właśnie z braci i siostr Hurricana 51, także też bardzo ładny ptak. Myślę, że wartościowy materiał, jest to samiec. Tutaj mamy kolejnego samczyka na szklanym oku 575, linia Hurrican 51, samczyk 24 rok, więc widzą koledzy, mamy samczyki, mamy samiczki, tak żeby ktoś chciał parę hurricanów, czy po prostu samca lub samicę, to myślę, że warto, mocno taki wyrywny, aż się nie da utrzymać. Szklane oko, piękny Hurrican 51.
Numer gołębia to jest 575. Tu mamy rodowód tego gołębia. Pochodzi z linii właśnie Ezela ze strony matki, to jest trzeci as Belgii. A z góry mamy po bracie Hurricana 51, także gołąbki myślę, że takie bardzo też efektowne, wartościowe ptaki. Piękne gołębie Huriccan 51. I tutaj mamy kolejną samiczkę. Jest to numer gołębia 638. Hurricanka, bardzo ładna, 24 rok, 638. 638 gołąbek. 638. Muszę tutaj rodowodu poszukać, ale gołąbek też bardzo ładny na ładnym oku. I tutaj mamy kolejną samiczkę. Numer samiczki to jest 910, 24 rok, Huriccan 51 samiczka. Bardzo ładna samiczka. Widzę bardzo, jak się gołąbki prezentują. Przyjechały 2 tygodnie temu. Numer gołębia 910 i tu mamy rodowód tego gołąbka 910. Pochodzi po syn brata Hurricana 51 i tutaj mamy linia Ezela trzeciego asa Belgii. Także też myślę, że bardzo dobry gołąb, jeżeli chodzi o rodowód. No i jako gołąb to widać, że jest bardzo piękna samiczka. Także widzą koledzy, że gołąbki bardzo ładne, także zapraszam serdecznie.